Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Stachu i zapraszam was na 27 odcinek z Deluxe Ski Jump 2. Sezon Puchar Świata już powoli dobiega końca, jesteśmy po 26 konkursach, no i sytuacja wygląda w klasyfikacji tak. Wciąż liderem jest Piotr Karl Geiger, Piotr Żyła walczy o kryształową kulę i miejmy nadzieję, że to się uda. Ma miejscu czwartym Maciej Kot, 10. miejsce zajmuje Kamil Stoch, 12. Dawid Kubacki, 13. miejsce zajmuje Olek Zniszczoł. Dzisiejsza rywalizacja odbędzie się na skoczni K90 w Norwegii. Rozpoczynamy od Stefana Laje.
Upadłaś tak nisko.
Ponad 3 metry na sekundę z taką prędkością powiewa wiatr. Stefan Laje rozpoczyna od skoku na odległość 90,5 metra, a za chwilę Stefan Kraft.
Wiem, ale zawsze można spróbować. Pewnie. Kiedy się do niego wybierasz? No zaraz podjadę. Weronika i tak ma wieczorną zmianę w pracy.
I mamy teraz 88 metrów i pierwsze miejsce ex aequo
Uważaj na siebie.
zajmuje Stefan Kraft ze Stefanem Laje. Teraz Ryoyu Kobayashi. No, teraz słabo, bo wyjście z progu nie było zbyt dobre. 75,5 metra. No, Olek Zniszczoł, pierwszy z Polaków.
Dobry wieczór.
No po coś tu przyszedł?
Chcę panu pomóc.
Dobry skok. 91,5 metra jest na prowadzeniu.
Dobrze, spróbuję.
Aleksander Zniszczoł. A teraz kolejny Dawid Kubacki.
Nie, nie. Da się pan namówić na terapię?
Co? Ja już nie piję.
Mówię o hazardzie.
No, teraz 90,5 metra, czwarte miejsce Dawida. Czyli przedostatnie. No to Timi Zajc teraz.
Zdaje się, że głównie pan przegrywa.
Ja tam wiatrak się kiedyś musi opuścić.
Tak jakbym usłyszał siebie parę miesięcy temu. Tylko że ja się opamiętałem i poszedłem na terapię. Panu też to radzę.
No, teraz odległość 83,5 metra, miejsce piąte reprezentanta Słowenii. A teraz Kamil Stoch.
Pan w świecie przede mną? Nikt inny nie wyciągnie ich z biedy.
Gadanie tu.
Dobre wyjście z progu i to jest dobry skok Kamila. 92,5 metra, ale miejsce drugie. Przegrywa o 4 punkty z Olkiem Zniszczołem, ale to był dobry skok Kamila. Teraz Halvor Egner Granerud.
Teraz mamy 91,5 metra i jest na miejscu drugim Halvor Egner Granerud. O pół punktu przegrywa z Olkiem Zniszczołem, ale o 3,5 wyprzedził Kamila Stocha.
Wstawaj,
Daniel Hubert teraz.
Kazał, wstawaj!
I odległość dobra teraz, 92 metry i jest pierwszy o pół punktu.
Patrzyłem na załamanego boksera i
Zepchnął Olka Zniszczoła Daniel Hubert. Teraz Andreas Wellinger.
cholernie żal. Było jasne, że kolejny raz w życiu postawił na złego konia.
No to już po mnie.
Teraz odległość 90 metrów. No, wiatr wieje bardzo mocno teraz. Reprezentant Niemiec jest na miejscu piątym.
Nie w tym przypadku.
To tylko pieniądze.
Teraz Artti Aigro.
Dla mnie to kolejny gwóźdź do trumny.
Kolejny?
Przegrałem już wszystko.
No i odległość dobra teraz, 91,5 metra, ale miejsce szóste reprezentanta Estonii.
Kradzież medali da się jakoś wyjaśnić, przeprosić.
Przeprosić.
A teraz Simon Ammann.
Przeprosić.
Ale kto? Ten Sendecki, ten pana kolega.
Kolega. Złodziej! Złodziej kobiety. Wybrałem
No i mamy odległość 83 metry. Simon Ammann jest 11.
wszystko.
Naprawdę pan tak uważa?
A za chwilę przedostatni z naszych reprezentantów Maciej Kot.
Teraz
No ale przecież sam pan
Wiatr wieje mocno, Maciek w powietrzu skacze 90 metrów
nie za niego. A jakby
i jest na czwartym miejscu ex aequo z Kamilem Stochem.
mieli medali.
popełniliśmy błąd.
No teraz Jan Hörl. Zobaczmy na próbę reprezentanta Austrii.
Ja też w życiu miałem.
Przepraszam.
No dobrze, dobrze to wygląda. To jest dobry skok.
Weronika. Tak, wszystko okej. Jestem zajęty. Dobrze? Oddzwonię.
92,5 metra, ale jest na siódmym miejscu
Wracaj do niej. Masz rodzinę.
Austriak. Mamy trzech reprezentantów Polski w ósemce jak na razie. Zobaczymy, czy będzie czwartym. Zobaczymy, czy będzie czwarty Polak, a fajnie by było, żeby było czterech Polaków.
Miał być gościu. Spokojnie.
Piotr Żyła.
Wstawaj. Idzie. Wstawaj.
Dobry skok Piotrka Żyły.
Nie miałem wtedy pojęcia.
92,5 metra i na prowadzeniu ex aequo z Danielem Huberem. Brawo Piotrek. A więc mamy czterech reprezentantów Polski w ósemce. No i Karl Geiger pozostał jeszcze.
Kto to zrobił?
Odległość 91,5 metra i reprezentant Niemiec kończy pierwszą serię na pozycji czwartej. A więc sytuacja jest taka. Prowadzą Daniel Huber i Piotr Żyła. Aleksander Zniszczoł na miejscu trzecim, Kamil Stoch i Maciej Kot na miejscu szóstym, na miejscu 13 odległym Dawid Kubacki. Kamil Stoch rekord skoczni 92,5 metra, no i tak się wszystko ukalkulowało, że Kamil zajmuje pozycję szóstą razem z Maciejem Kotem. No to rozpoczynamy serię drugą. Rozpoczyna Ryoyu Kobayashi, który w pierwszej serii skoczył 75,5 metra. Nie był to zbyt
Chronią i regenerują. Ty robisz to, co lubisz, a twoje
zbyt dobry skok. A teraz będzie 92,5. No to jest słabe troszeczkę, niskie. Teraz Simon Ammann w pierwszej serii 83 metry.
Weź APAP, który usuwa ból, uwalnia się w 3 minuty i nie zaburza koncentracji.
Teraz oj, nie obejmie prowadzenia. 87,5 metra i upadek. Niestety reprezentanta Szwajcarii. A teraz Timi Zajc. W pierwszej serii 83,5 metra.
Spróbuj też APAP Extra. Kup duże opakowanie i oszczędź ponad 30%.
Teraz będzie prowadził. No i mamy nowy rekord skoczni. 93 metry.
Przejmij kontrolę nad objawami alergii dzięki nowości Otri Allergy Control, który działa na 6
29 punktów przewagi nad Ryoyu Kobayashi ma Timi Zajc. Dawid Kubacki.
godzin. Otri Allergy Control. Alergia pod kontrolą.
W pierwszej serii 90,5 metra. Teraz daleko! Kapitalnie Dawid. 94,5 metra i obejmuje o 6 punktów prowadzenie. O 6 punktów wyprzedził Timiego Zajca. Rekord za rekordem. Brawo dla Dawida. Teraz Stefan Kraft w pierwszej serii 88 metrów. Teraz 89,5 metra oczywiście będzie na miejscu trzecim. No a teraz Stefan Laje, można powiedzieć, dobrze rozpoczął ten pierwszy konkurs, ten konkurs oczywiście i tą pierwszą serię zarówno 90,5 metra, a teraz 91,5. Noty niskie i jest trzeci reprezentant Niemiec. A za chwilę Artti Aigro, który w pierwszej serii skoczył 91,5 metra. Wiatr wciąż jest silny.
W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Niespodziewany ból przerywa wasze wspólne chwile?
Odległość teraz 89 metrów.
Już po minucie i działa aż do 8 godzin.
I jest drugi. Przegrywa o 5,5 punktu z Dawidem Kubackim.
Do opakowania. Nie przekraczaj
A na chwilę Jan Hörl.
wątpliwości, skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
I później rozpoczniemy ostatnią ósemkę. Jan Hörl w pierwszej serii 92,5 metra, teraz 91, ale nie obejmie prowadzenia, bo noty ma niskie. Będzie drugi ex aequo z Artti Aigro. No to rozpoczynamy ostatnią ósemkę, którą otwiera Andreas Wellinger w pierwszej serii 90 metrów.
I Parmigiano Reggiano. Kremowa.
Przyjemność, której nikt się nie oprze.
Teraz 92 metry.
Wszyscy kochają.
I jest drugi. Noty niskie. Przegrywa o 3 punkty z Dawidem, a więc Dawid będzie w ósemce dzisiejszego konkursu.
Kiedy bierzesz lewego czy prawego, każdy jest pyszny, kruchy i rozpływa się w ustach.
A czy znajdzie się Maciej Kot? Tak. 92 metry. Jest Maciek pierwszy. Mamy Maćka Kota i Dawida Kubackiego w ósemce. A czy będzie Kamil Stoch? Zobaczymy.
Pomysł na lody. A ty co masz pod ręką? Jak sobota to tylko do Lidla, do Lidla po
Tak, chyba tak. Chociaż
Tania sobota w Lidlu.
jest Kamil w ósemce. Będzie na miejscu drugim. Błagam nie teraz. Na miejscu drugim ex aequo z Dawidem Kubackim, ale będzie Kamil w ósemce. Kto wie, czy nie zobaczymy kompletu Polaków w ósemce.
Winogrona jasne bezpestkowe teraz aż 60% taniej. Tylko 4,79 za opakowanie 500 gramów.
Halvor Egner Granerud skacze 92,5 metra, jest pierwszy. Teraz wiatr wieje słabiej.
I otrzymaj aż do 600 zł zwrotu na konto. Szczegóły na jetsamsung.pl.
No a teraz Karl Geiger.
Cukier biały taniej w zestawie 2,89 za opakowanie przy zakupie 5. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
91,5 metra, teraz odleciał reprezentant Niemiec. No to jest kapitalny skok. I kto wie, czy nie po zwycięstwo, bo 98 metrów, no to jest kapitalna odległość.
Agency z Marsa.
A teraz Aleksander Zniszczoł.
Użytku wśród wszystkich dyskontów objętych zestawieniem. Dokładnie tak. I to o ponad 50 zł tańszy od koszyka kolejnego dyskontu w
Raz kapitalnie, no też 98 metrów, ale będzie przegrywać o 4,5
Jeśli bueno znaczy pyszne,
punktu. No to jeszcze Piotr Żyła pozostał.
lody, kremowe, intensywnie orzechowe, zachwycające jak letni dzień.
Teraz 96,5 metra, ale nie będzie Piotrka Żyły na podium, ale będzie Aleksander Zniszczoł, ale najważniejsze jest to, że mamy komplet Polaków w ósemce i to nas naprawdę bardzo cieszy. Ale wszystko teraz w rękach i w nogach Daniela Hubera. Austriak walczy o zwycięstwo, ale nie będzie miał tego zwycięstwa. Kończy dzisiejszą rywalizację na piątym miejscu. Wygrywa Karl Geiger, no i umacnia się na fotelu lidera w klasyfikacji generalnej. Olek Zniszczoł, najlepszy dzisiaj z Polaków. Na miejscu drugim poprawił rekord skoczni o 10 cm i podium uzupełnia Piotr Żyła. A więc mamy dwóch reprezentantów Polski na podium. Maciej Kot na miejscu szóstym, a Kamil Stoch i Dawid Kubacki na miejscu siódmym. Bardzo dobry występ dziś Polaków w dzisiejszym konkursie.
No to zobaczmy na klasyfikację. I tak, Piotr Żyła wciąż jest na miejscu drugim, no bo liderem jest Karl Geiger. Maciej Kot na miejscu czwartym, Olek Zniszczoł na miejscu 10., Kamil Stoch na miejscu 11., Dawid Kubacki wciąż 13. Dobry konkurs naszych reprezentantów. Zobaczymy, jaki będzie ten następny, który już jutro. Za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Zostawcie łapkę w górę, no i wciśnijcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami. Do zobaczenia!